Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Siryu, a to jest pierwszy odcinek serii Call of Duty Modern Warfare 2 MisjeSpecjalne. Tak, wiem, że tu jest napisane operacje specjalne, jednak to źle strasznie brzmi. Ja wolę angielską wersję przetłumaczoną na polski tak przeze mnie, czyli MisjeSpecjalne. I to będzie seria składająca się niestety z małej ilości odcinków, przez to, że jest mało kategorii, aż tylko niestety 5. Jednak każda ma w sobie powiększą ilość różnych zadań. Jednak mam zablokowane, ponieważ jeszcze nie zdobyłem gwiazdek. Na przykład tu 4 gwiazdki potrzebuję, gdzie mam 0 z 69. Nice! I będę pomału przechodził każdą z poszczególnych misji w najwyższym poziomie trudności, tak się chyba mówi po polsku, nie wiem. Żeby zdobyć wszystkie 3 gwiazdki, żeby na koniec mieć wszystkie 69 gwiazdek. Nice. A pierwsze tu misje są całkiem proste. Zawieszenie niby poziom trudności średnie, ale nie, czy ja wiem, że to takie średnie. No tu jest lekkie, bo to jest faktycznie lekkie. No i to jest siła wroga brak, bo strzelamy do kartonowych przeciwników. Trening. O, to zaczynamy z pierwszą trybem. Piekło. Ukończyć tryb w trasę w 35 sekund, nie zabijając żadnego cywila, a zabijając wszystkich przeciwników złych i tak dalej. Ja już mam swoją broń ulubioną. Ups. Oj, co? Wait, what? Aha, okej, nie to. A, bo to jest broń M9, okej. Można zaczynać. Ostrzeliwujemy wszystkich przeciwników, nie trafiając w cywili. Super. Tak, ja jestem bardzo dobrym graczem. Ja osobą, ja nie zabijam dzieci, nie. Nie, żebym coś miał do dzieci czy coś. Tak, tylko nie trafiłem, bo mam ze. Ale z złej perspektywy jestem, mam zeza, nie kończę zdań. Tak. O, tu przeładowanie. To po co sobie zbierać na broń? Pistolet. Broń. O, kurde. Dobra, o, udało się.
Okej, wszyscy. O! A, szybko! Okej, 33 sekundy.
Good job, team.
Uff, udało się. Rozwa 33. A nie, 05. To jak zwykle. Coś się pojawić nie tak. Ale udało się. 3 gwiazdki są. To już mam piekło ze sobą, to teraz snajper. Obrona przed falami, 4 minuty, nie przetrwasz. Zobaczymy. 5 fal piechoty, 3 jeepy i 2 ciężarówki. No i oczywiście.
Use the weapons caches and set up your claymores if you've got any left.
Ups. A przyda mi się to.
Defensive positions, let's go.
I tak z tego nie będę korzystał. Ups. No, tylko karabin jest potrzebny. O, ten, żeby widzieć czas. No i zwykłe strzelanie do ludzi.
Good progress, keep it up.
Ale dobry aima mam. Dzisiaj jest ten dzień, w którym w końcu mam... O Jezu, <laughs> dobrego aima już nie trafiłem.
You're halfway done.
6 jeszcze wrogów. Widziałem, widzę cię.
5, 4 left.
O, myślałem, że przebiję.
3 remaining.
O, widziałem gdzieś tu po prawej. O, no właśnie.
2 remaining. 1 more.
Widzę cię, widzę, widzę, widzę. Nie, no. O. Dobra.
A UAV loaded with AGMs is en route to your position.
Udało się. Haha, no i najładniejsza zabawka. Bierzemy. BSP. BSP Predator?
AGM missiles online.
Tak, BSP Predator, dobrze pamiętam. Który, no, pocisk wysyła i można dzięki niemu rozwalić auto.
He's down. Quarter away, don't stop.
O Jezu. A ja mam zeza, bo się śpieszę.
Halfway there.
Nie wiem po co, skoro i tak tu czas nie ma znaczenia, ale i tak ja się śpieszę. Głupek. Ła, no nie.
AGM missile is online.
Nie, nie używamy, bo po co? Nie ma auta.
AGM missiles online. I repeat, AGM missile is online.
Ła, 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 ła. O Jezu.
5 left.
To by było śmieszne zakończenie.
4 remain. 3 left.
Okej, nie wiem co to było. Widzicie?
2 more.
A, też cię widzę.
1 remaining.
O, chwila. Widzicie? Okej.
AGMs are offline.
Okay.
AGM missiles online.
Dawno się nie strzelało. Debugging. O tak, nieważne.
AGM missiles online.
A, jest.
Good progress, keep it up. Good kill. Truck destroyed. You're halfway done.
Ła, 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 ła. Okej. Ładnie idzie. Jeszcze nikt nie podszedł za blisko. Kurde.
AGM missile is online.
Five more. Four more. Three more.
O, trzech tylko, szybko idzie.
AGM missiles online. I repeat, AGM missile is online.
O, widzę, widzę, widzę.
Two left.
Widziałem, widziałem, widziałem.
One more.
A, chyba nie był headshot. Gdzieś tu po prawej jest. Widzę cię.
AGMs are offline.
Okej. <laughs>
AGM missile is online.
Czwarta. 5 fal było.
AGM missiles online.
Czwarta fala. Szybko idzie. Całkiem. Oj. Okej.
They're done.
Tak jest.
A quarter down. Keep going.
Chyba tam był nawet double kill. Ale nie zwróciłem uwagi.
Halfway there.
<clears throat> Podczas montowania się okaże. Czemu karabin snajperski nie ma, nie wiem, magazynka jak, nie wiem, inne bronie.
AGM missile is online. Just a little bit left. Keep going. Five remaining.
Karabiny z tym takim sznurkiem, paskiem, nie wiem jak one się nazywają.
AGM missiles online. I repeat, AGM missile is online. Three left.
Nie chcę obrazić osoby, która się zna na broniach.
Two remaining.
Przepraszam, choć też nazwałem to paskiem, to nie jest zbyt dobre.
One left.
<laughs> No. Jeden ruski krzyk. O,
AGMs are offline. AGM missiles online.
Ostatnia fala. Jak już uzbrojony? Nie, jeszcze nie jest. <laughs> Dobra. No, w 4 minuty. No, to nie jest tak źle.
AGM missiles online.
O nie, znowu pod złym O nie! Ciężarówka mi uciekła.
5+ KIA.
Kurde, nie trafiłem w ciężarówkę. Źle, źle, bardzo źle.
Don't stop.
Kurczę. Aj, daj mi szybko to. Nie, niedobrze, niedobrze, bardzo niedobrze.
AGM missiles online.
Szybko. Gdzie? Tu, dobra, nie wiem, tu. Bo tam jest ich strasznie dużo.
Multiple confirmed kills. Nice work. Three more.
Okej, dobra. Okej, chyba jest cacy.
AGM missile is online.
Nikogo nie widzę. Masakra, dobra. Okej, na dachu jest.
Two left. He's down.
Uciekł? Uciekł. Jezu, ja umrę. O, <laughs> jeszcze na ostatniej fali. O mój Boże, co to ma być? Słyszę go gdzieś.
AGM missiles online.
Widzicie.
AGM missiles, mission accomplished.
Headshot. O, udało się. <laughs> Dużo by było zgonów. Na szczęście się udało. 3 gwiazdeczki, operacje Bravo odblokowane. Ale to będzie na następną serię, na następny odcinek. Nie zaglądam tam, nie spoileruję. Chrystus Zbawiciel. Zabić gangi. Weteran. 50 przeciwników i psy. Zabić, nie zabijaj 3 cywili. Ja postaram się nie zabić ani jednego cywila, więc często będę do tej misji pewnie podchodził. Kilka prób będzie, bo zapewne będę wtrafiał w cywili. Przez przypadek, nie żeby coś, ja do cywili nic nie mam. Wejdź! A, dziękuję. No wiem, słyszę. Okej, to nie był cywil. Gościu przeżył i coś mnie strzela od pleców. Jak? Widziałem gościa. Okej, dostał. Potem... What? Uciekł mi. Mini Uzi, nie. Zostanę na razie przy tym, co mam. Oho, beczkę już mi rozwalili. Nie, dobra, nie biorę kosiarki. O, o tym mówię, żebym w cywili strzelał. Gdzie z RPG, człowieku? O, słyszałem, piękną broń. Co? Flash? Czemu flash? Okej, nieważne. Bo w końcu wyszedłeś. Zakacz? Nie, akacza nie potrzebuję. Kolejny z falem. Ja sobie fala wezmę. Z olbrzyma. Jeszcze psa. Shit. A jest. Pierwszy. Jest gdzieś drugi, gdzieś tu. Okej. Biedne mordowanie piesków. O, ale niestety. Kurde, wyparował mu fal. O, tu jest typiarz.
Keep it up.
Ups, ups, ups. Przestrzelać drzwi. Okej. 191 ammo. Raczej mi starczy. Ale... Nie, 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 bo to są beczki. To są beczki, to są beczki.
Jezu, gościu! To są kulkę w łeb. Przeładujmy sobie. Mieć zawsze więcej. Tam nikogo nie ma. O, gościu. Dobra. A, na razie dobrze mi idzie. Uhuhu, ale to ciało ładnie wleciało. No wiem, słyszę was. Pokażcie się. Bez, co ja robię? Jak się nie gra. Ciemno tam. Ło! Szybko, szybko. Dobra. Ładnie wszyscy wysprzątani. Wiem, że tu jesteś. Kurde, znowu słyszałem psa. Okej, wydawało mi się. Ha. Gdzie ja cię słyszę? Chyba miał fala. Czy... A tu stoisz! Ło! Kurde, trzech w budynku. Dobra, idą psy. Okej, udało się. Jeszcze cywil żaden nie został zabity, więc jestem zadowolony. I'm proud of myself. O, lepszy celownik. Lecimy z tym koksem. O, to jest cicho. Okej, na dachach też mogą być, już myślałem, że to jest jeden z nich.
Aż dziwne. Okej, wydawało mi się, że tu go słyszałem, ale w takim razie mi się tylko wydawało. A, tam jesteś. Uuu, tu byliście. A. Gościu z RPG-iem przeżył. No wiem, słyszę cię gdzieś. Ło, ło! No. To było bliskie. A mam bardzo mało jeszcze do zabicia, więc uwaga. To jest pal, ale to jest zwykły, a ja go nie chcę. A tu jest. Przepraszam. Niechcący. Ło. Okej, ten zginął, to jest na pewno, bo wyrzucił broń. To znowu psy. Okej, dobrze, że te głośno szczekają. To się dłuży i dłuży. 6 minut. Ło, to jest gościu.
5 remaining.
Ło.
4 remaining.
4.
3 more.
Jezu! Widzę cię.
2 more.
Dobra, dwóch. To ten mnie prawie zabił. A, tu już go nie ma. Okej. A, uciekł mi. Wow. No co za... Granat zmarnowałem. No dobra.
One more.
Okej. Okej, udało się. Nie mam bladego pojęcia, co się tam wydarzyło, <laughs> ale to plus dla mnie. 3 gwiazdeczki, Charlie odblokowany, też zostajemy na kolejny odcinek. 7, prawie 8 minut. Boże. Alfa, unik. Aha. Być cicho. Rodzaj misji być cicho. No dobra.
Ja nie potrafię być cicho. Jeszcze się nie zaczęło. No dobra, no to lecimy z tym koksem. Cicho, ja już sprintuję. Ja, jak już mówiłem, nie umiem być cicho. Na szczęście można się fajnie w krzakach kryć. Oni tu idą i idą. Widziałem latarkę. O. No, jest więcej, więc lepiej nie zabijać. Lepiej sobie poczekać i sprawdzić, czy nie ma ich więcej, niż, kurde, niż lecieć na chama przed siebie. A, to jest skała. O, widzę tam typa, ale go zostawię, bo jest dosyć daleko, więc mnie raczej nie zobaczy. Ale. Tam coś idzie. Ja się muszę tu skryć. Ups. Dobra, gościu z psem idą. A, wy się tu zatrzymacie, tak? Okej, udało się. Trzeba być szybkim. Dobrze, jest karabin snajperski, który sam przeładowuje tak jakby. Nie ma, że musisz ręcznie przeładować. Okej, widzę typów. Wejdę sobie bliżej. Z psem. Widziałem, o, i tu też są. Okej. Najlepiej by było zdjąć tych, bo tu pies ich widzi, a ci nie widzą. O, dobrze, już się przestraszyłem. O Jezu, nie trafiłem tam double killa. Się przestraszyłem, o Jezu, ale dobrze. Nie zauważyli. O, uwaga, ktoś tam idzie. Okej, patrol z dwoma psami. A ty gościu, o, jakbym tam był, to już by było po mnie. O kurde. Okej, muszę teraz jakoś przejść. Chyba pójdę na okrężną trasą. Jezu, tam też ktoś jest. Okej, poszli sobie. Ja po cichu, delikatnie tam sobie podejdę.
Dobra, faktycznie, słuchajcie, z przodu myślałem, że tylko w prawej słuchawce słychać, tak dziwnie, bo kurde, blisko to są. Nie mogę podejść. Jeszcze jestem, kurde, nie w krzakach. Najgorzej. Okej, ci se poszli. Oni sobie, dobra. Tam stoi dwóch. Tam widzę psa i dwóch. Dwóch z psem, okej. A tutaj też są, dobra. To żebym widział ich wszystkich.
Nicely done.
O, świetnie, dobra, udało się. A teraz tu idziemy. O, tam jest typo. Okej, myślałem, że nie trafiłem. Choć nie było świetnie. O, o. Okej, nieważne. Okay. O, już koniec. Okej.
Mission accomplished.
Udało się. Kolejne 3 gwiazdeczki. 4, 0, 2, 40. No prawie 4,20. Nieważne. I zawieszenie. O, w końcu jakieś utrudnienie. Będzie. Poziom trudności średnia. Rodzaj misji szturm. No to co? Lecimy z tym koksem. Weteran, oczywiście 3 gwiazdeczki. Siły nieprzyjaciela. Okej. No tu są ładne broń. O, karabin snajperski. Podoba mi się. Dobra. Ty mi się przydasz. Ty jesteś... I ty jesteś tą bronią, którą ja lubię. Chyba że to jest... Nie, dobra, wydawało mi się. Podniosę ammo. A... No to co? Można zaczynać. Już... O, lina, okej. Okej. Wow! O. Nie, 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 nie. Okej. No wiem, słyszę cię. Od złej strony się odwróciłeś. O, więcej was. Aj, nie trafiłem. Okej. Okej, chyba trafiłem. Tego na pewno trafiłem. Tego mogłem nie zabić.
Nie, jednak wszystkich. Okay. Tu pewnie ktoś wyskoczy. Nie, okej. Co tak wolno? A! Okej. Rozwalenie mostu. Tak, tak się to nazywa. To co lecimy przed siebie? Tu raczej na moście nikogo nie będzie. Oby. O. Wow, ale ładne widoki.
Hunter 2-1 relay from Goliath 1.
O, aha.
You got an enemy helicopter loaded for bear approaching your area.
Tu ktoś będzie.
Over.
O, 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 o. Ła. Zabolało. Śmigłowiec. Nie, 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 nie. Muszę się pozbyć śmigłowca. Szybko. A nie, proszę. Nie trafiłem. Shit. Jak nie piechota, to mnie ludzie. Jak nie samolot, śmigłowiec, to mnie piechota zabije. Kurde. A, dobitek, nie dobitek. Co? Pff, ale mi zboczyło to z kursu. A, najgorzej jestem uziemiony. No przeładuj, błagam. Dobra, jak? Nie, nie, nie. Ech. Jezu, więcej... A, przeładować. Ło! Tak! Dobra, jak już nie mam śmigłowca na karku, mogę się wziąć za szyba pancerna, nie do przebicia. Dobra, odrzuciłem. Tak, nie trafiłem nikogo. Po co?
Ojejku, jakiego mam zeza. <laughs> Nie wcelowałem. Dobra, myślałem, że to snajper. Wiem. Ale go wydupczyło. Tam stąd. Okej, nie wiem co to było. Nie wiem co to było. Moje dziwne zachowanie z karabinem snajperskim. Tknąłem! Jezu, obym zdechł. To auto się jeszcze nie eksplodowało, dlatego ja do niego nie podejdę. Bo... Dobra, bardziej się jara. Okej, zdechł. Jeszcze ktoś tu jest. Ło, obym mi wyskoczył, obym zginął. Dobra, udało się. <laughs> Udało się. Na farcie. 3 gwiazdeczki. Wszystkie łatwe, mówiłem, misje. Było prawie, bym umarł, ale się udało. Wszystkie 15 zdobytych gwiazdek, wszystko przeszedłem. Otrzymałem dostęp do Bravo, Charlie, do Delty jeszcze nie. 20 gwiazdek, no to jeszcze 5, no i 40. A Bravo i Charlie ogram następnym razem, więc na razie tylko Alfa była, wszystkie gwiazdki. Dziękuję za oglądanie i widzimy się w przyszłości.